Dzień dobry Państwu. Moim rozmówcą jest dziś starosta powiatu mieleckiego Stanisław Lonczak. Witam serdecznie, panie starosto.
Dzień dobry Państwu.
A naszą rozmowę z naszym gościem zaczniemy od tematu wirusa zwanego popularnie A S F-em, a dokładnie o jego braku na szczęście w powiecie mieleckim. Kilka dni temu zostały przeprowadzone opryski w celu zwalczania rozprzestrzeniania się afrykańskiego pomoru świń. Dodajmy, to już drugi taki oprysk mający na celu zatrzymanie dzikiej zwierzyny na granicy powiatu. Panie starosto, w jakich miejscowościach zostały przeprowadzone te działania i czy to oznacza, że to właśnie na tych terenach istniało największe niebezpieczeństwo zarażeniem zwierzyny hodowlanej tym wirusem?
Wirus A S F cały czas krąży wokół powiatu mieleckiego. On jest już na powiecie kolbuszowskim, a przede wszystkim tarnobrzeskim. Obserwuje się tam padnięcia dzików. Na szczęście nie są zarażone hodowle trzody chlewnej i ostatni przypadek odstrzału dzika, który był zarażony A S F-em na powiecie tarnobrzeskim, miał miejsce czwartego sierpnia tego roku, a my na drugi dzień już trzeci raz, uściślam, trzeci raz dokonaliśmy taki op-, oprysk prewencyjny, który tworzy taką barierę zapachową dla dzików i innej zwierzyny, która po podejściu do tej bariery odchodzi po prostu, bo, bo to odstrasza między innymi dziki, mamy to udokumentowane.
Mhm.
Stąd między innymi no, powiat mielecki póki co jest wolny od A S F-u, tak to powiem, chociaż część gmin jest objęta strefą żółtą, część, dwie gminy Radomyśl i Wadowice jest w ogóle jako biała, więc tam nie ma żadnych ograniczeń, ale na szczęście nie mamy czerwonej strefy. Te opryski tworzące barierę zapachową, dla, szczególnie dla dzików, są robione wzdłuż trasy tej L H S-u, tak zwanego szerokotorowego. Tam wykonaliśmy, jak powiedziałem już, trzeci oprysk. Jest on wykonywany przez służby L H S-u z drezyny. No jest to szeroki pas, bo z jednej strony nasypu, z drugiej przez tory. Mamy udokumentowane na zdjęciach, że zwierzęta podchodzą i odchodzą, bo, bo widać to po śladach, jakie zostawiają, że odchodzą od tych nasypów, wracają się jakby w kierunku. A L H S to, to łapie tutaj, przechodzi tylko parę miejscowości, łapie za tą strefą i jest od strony Tarnobrzegu. Natomiast generalnie jest to ta część północna najbardziej zarażona migracją dzików z, z terenów zarażonych A S F-em z powiatu tarnobrzeskiego, więc cały ten odcinek jest od Wisły spryskiwany specjalnym środkiem zapachowym aż tam do, do lasów praktycznie pod Nową Dębę.
Mhm, ale z jaką częstotliwością robicie te opryski, te działania? Czy patrzycie na zdjęcia, że one już podchodzą, czy Mam jakiś okres czasowy?
Nie, nie. Ten środek zgodnie z zapewnieniami dostawcy jest skuteczny około sześciu tygodni, więc staramy się tak co sześć tygodni wykonywać te opryski.
Panie starosto, Rada Powiatu Mieleckiego przyjęła plan naprawczy Szpitala Specjalistycznego w Mielcu, który zakłada poszerzenie zakresu działalności placówki w kilku punktach. Jego autorem jest pełniący obowiązki dyrektora szpitala Zbigniew Torbus. No i rodzi nam się tutaj pytanie, czy taki plan w ogóle powinien być przyjmowany od osoby pełniącej obowiązki dyrektora? Czy nie lepiej jest poczekać na wybór nowego zarządzającego mielecką lecznicą? Być może ta osoba będzie miała inną wizję i inne pomysły. No chyba, panie starosto, że już wiemy, kto zasiądzie w fotelu dyrektora mieleckiej lecznicy.
Szanowni Państwo, jest ogłoszony konkurs na stanowisko dyrektora. Zrezygnował z pełnienia funkcji dyrektora dyrektor poprzedni Więcław i to za jego jeszcze urzędowania był tworzony plan, no, co prawda przez pana Torbusa, który był wtedy jako zastępca dyrektora do spraw finansowych, ekonomicznych.
Czy były dyrektor Więcław nie poradził sobie z mieleckim szpitalem?
Trudno mi tak jednoznacznie to oceniać, bo są pozytywne efekty jego pracy, natomiast na pewno myśmy jako samorząd oczekiwali więcej. Sugerowaliśmy mu, żeby jeszcze tą swoją decyzję przesunął w czasie, bo wiemy, że mamy okres koronawirusa i tutaj trzeba wiele wysiłków, działań różnych zapobiegawczych, żeby nasz szpital w miarę ochronić nasze jednostki organizacyjne przed skutkami tego koronawirusa. No ale on odeszedł. Pan Torbus tworzył ten plan naprawczy. Czytałem różne plany naprawcze dotyczące Mieleckiego Szpitala, że jest to plan naprawdę zrobiony bardzo profesjonalnie, zgodnie z metodologią Banku Gospodarstwa Krajowego. I na tej podstawie można planować wiele działań naprawczych, które wykorzystają potencjał zarówno jeżeli chodzi o personel medyczny, jak i sprzęt i, i pomieszczenia, sale operacyjne. Oczywiście jest pytanie zasadne, czy to powinien robić ten plan naprawczy i powinniśmy go przyjmować teraz za pełniącego obowiązki dyrektora, czy, czy już nowego, ale ten plan już był tworzony wcześniej. Był przyjęty taki plan jakby optymalizujący, gdzie słowo optymalizacja było tam powszechnie używane, chociaż do końca nie wiadomo było, co się kryje. Optymalizacja, czyli usprawnienie takie, która da pozytywny efekt finansowo-organizacyjny. Tutaj myślę, że pan Torbus nie tylko użył słowa optymalizacja, ale w tym swoim programie przedstawił wiele działań dotyczących każdego oddziału. Przedstawił, co trzeba zrobić, jakie podjąć działania, żeby wynik był coraz lepszy, a więc taki, który by nie przekraczył, chociaż zdajemy sobie sprawę, że jeszcze ten rok to jest niemożliwe, żeby był jakiś dodatni wynik.
Mhm.
Na pewno to będzie strata, tylko żeby ta strata była zdecydowanie mniejsza, żeby Praktycznie jakby się udało to, żeby za dwa tysiące dwudziesty rok samorząd powiatu mieleckiego nie dopłacał do szpitala. I dla mnie uważam, że każdy miesiąc jest ważny, żeby ten plan w jakiejś formie był realizowany, po to, żeby jego pozytywne efekty już z każdym miesiącem powoli oddziaływały pozytywnie na wynik i na funkcjonowanie szpitala mieleckiego.
A kiedy poznamy wybór nowego dyrektora?
Do dziesiątego września tego roku kandydaci na dyrektora składają swoje jakby oferty konkursowe. Natomiast szóstego października tego roku będzie przesłuchanie kandydatów i wybór przez komisję po ocenie tego najlepszego.
No to jeszcze pozostajmy w temacie Mieleckiego Szpitala. Panie starosto, kiedy mielczanki będą mogły rodzić u siebie? Jeszcze kilka tygodni temu brakowało tylko drzwi, tak zapewniał nas pełniący obowiązki dyrektora pan Zbigniew Torbus, na sale oddziałowe i już wszystko miało funkcjonować.
Chcemy, żeby ten remont był wykonany w wysokim standardzie, z tego względu, że bardzo wiele pacjentek nie korzystało z usług naszego szpitala z tego względu między innymi jakie warunki były na tym oddziale położniczo-noworodkowym, gdzie ubikacja była wspólna gdzieś tam na końcu korytarza. Standard też sanitarny tych wykładzin, tego wszystkiego, ten ścian, no też pozostało wiele do życzenia. W związku z tym uznaliśmy, że przecież nie możemy sobie pozwolić na to, <laughs> żeby zlikwidować oddział położniczy. Byłby to nie do pomyślenia dla mnie rzecz. W związku z tym została podjęta decyzja o generalnym remoncie i to w wysokim standardzie, takim, gdzie będzie bardzo wiele pokoi jednoosobowych z łazienką osobną. Będą tam jakieś tam nieliczne też pokoje, takie sale dwuosobowe, ale też ze swoją łazienką, także to zdecydowanie się poprawia i wysoka jakość wykładzin. Między innymi pierwotnie planowano, że zostaną stare drzwi, ale te stare drzwi nawet nie spełniały pewnych wymogów, jakie w tej chwili stawiają przepisy, bo te drzwi wiadomo, że są intensywnie, nieraz w nagłych przypadkach używane i muszą być odporne na jakieś mechaniczne zniszczenie. Ten remont no, został poszerzony o dodatkowe elementy, jak chociażby klimatyzacja, jakieś dodatkowe rzeczy, które wychodzą w trakcie, a trudno było przewidzieć na etapie remontu. I to są wszystko dodatkowe roboty, ale jest faktem, że zbliżamy się już szybkimi krokami do końca. drugiego września chcemy dokonać uroczystego otwarcia tego oddziału i myślę, że od trzeciego września pierwsze pacjentki będą już tam kierowane na ten oddział nowo wyremontowany i myślę, że, że będzie on naprawdę konkurencyjny w stosunku czy do Profamilii, czy do innych szpitali tutaj w okolicy.
I to jest dobra wiadomość dla wszystkich pań spodziewających się swojego maleństwa. Panie starosto, sezon wakacyjny to czas wszelakich inwestycji. Jedne się zaczynają, drugie są w trakcie, trzecie powoli zmierzają ku końcowi. A jak wygląda sytuacja między innymi z ulicą Wojska Polskiego?
Ten rok jest bardzo specyficzny z tego względu, że koronawirus wymusił trochę inne sposoby, nawet tempo realizacji czy procedur przetargowych, czy tutaj e, jakichś uzgodnień, nawet i kwarantanna, która obowiązuje w dokumentach, to wszystko jakby opóźnia trochę. Koronawirus spowodował e, taką niepewność co do budżetu. Obserwujemy spadek dochodów, szczególnie w podatku od osób fizycznych. Bardzo ostrożnie podchodziliśmy tak do miesiąca czerwca z realizacją nowych inwestycji, natomiast te, które były rozpoczęte, więc szczególnie drogowe, wszystkie były realizowane. Natomiast jest to faktem, że rząd takiego funduszu wsparcia samorządów przeznaczył kwotę cztery miliony osiemset trzydzieści trzy tysiące dla powiatu mieleckiego na inwestycje, przede wszystkim nie na bieżące jakieś wydatki. I ta kwota, myślę, że wesprze, uzupełni ewentualną też lukę w, w dochodach, szczególnie, tak jak powiedziałem, z podatku od osób fizycznych. W związku z tym no, w tej chwili jakby z powrotem nasze inwestycje nabierają rumieńców i bardzo wiele się dzieje, myślę, w powiecie mieleckim, szczególnie jeśli chodzi o inwestycje drogowe, gdyż inwestycje drogowe uznaliśmy za priorytet. Liczba samochodów znacznie wzrosła, te drogi są bardzo intensywnie eksploatowane, odczuwalne jest ich nawierzchnie, no, w zastraszającym, powiedziałbym, tempie ulegają degradacji i trzeba przeciwdziałać temu i robić wiele inwestycji odnawiających nawierzchnię, ale też w miejscach niebezpiecznych, często uczęszczanych też budować nowe chodniki. Jeżeli chodzi o inwestycje drogowe, które już udało się zrealizować, to wspomnę tu o drodze Wola Wadowska-Zgórsko, droga plus chodnik na drodze powiatowej Chorzelów-Mielec, droga Sarnów-Czajkowa, nowy parking chociażby koło przychodni numer cztery, który żeśmy teraz dodatkowo zrobili i uważam, że bardzo dobra to była decyzja. Też zrobiliśmy też drogę w Glinach Małych powiatową, wiele już zrobiono, ale też mamy wiele jeszcze inwestycji drogowych w trakcie, chociażby taka potężna inwestycja jak remont drogi powiatowej Wadowice Dolne tu do Piątkowca przez Wadowice Górne. No i ta ulica Wojska Polskiego, bardzo ważna dla nas, bo w terenach przemysłowych, w strefie inwestycja na ponad dziewięć milionów. Też ona zbliża się do końca. Jestem przekonany, że do końca, tak jak przewiduje harmonogram, do końca sierpnia tego roku będzie wykonana. Natomiast ulica Kilińskiego też, i też pan wspomniał o tych utrudnieniach. Rzeczywiście no, Wiele tam samochodów, szczególnie tych dostawczych, ciężarowych przez Wojska Polskiego przejeżdżało. W tej chwili no, są objazdy. Na pewno to powoduje perturbacje, szczególnie dla mieszkańców, którzy tam mieszkają w okolicach strefy i, no, i mają problemy z dojazdem do domu. Myślę, że to niebawem się poprawi i też poprawi bezpieczeństwo, bo tam doszły takie dodatkowe elementy chodników, ścieżek rowerowo-pieszych. Natomiast jest też temat taki utrudnień, jeżeli chodzi o ulicę Kilińskiego. Jest to droga powiatowa. W tej chwili też tam trwają intensywne prace. Już jest przerobione rondo, bo cały czas duże pojazdy no, zahaczały o, o te łuki chodnikowe. Cały czas ten chodnik był, mimo poprawy, dosłownie za parę miesięcy już się ta kostka rozsypywała, no bo, no bo jak taki łuk był pod takim kątem dosyć ostrym, no to, to nie było siły, żeby nie najechał. W tej chwili te łuki są fajnie wypłaszczone, poszerzone, można najeżdżać, jest taki jakby łuk najeżdżający, a potem jest wyprofilowany łagodniej i myślę, że to będzie dobre rozwiązanie. No i plus tam poprawa kostki i z takich dodatkowych elementów, no to doszło na wniosek tam mieszkańców szkół funkcjonujących, doszło takie dwie inwestycje, właściwie no to jedna składająca się z dwóch elementów, to są zatoki autobusowe. Myślę, że potrzebne. No tam są takie głosy, a po co te zatoki? No po to właśnie, żeby nie blokować przejazdu, bo ta ulica też jest ruchliwa, także wiele się dzieje. Myślę, że jest jeszcze wiele innych inwestycji, nie tylko drogowych. Wspomnę tu chociażby o ostatniej inwestycji, którą daliśmy do użytku, to jest park sensoryczny w Mielcu, przychodnia numer pięć w Mielcu. Wykonaliśmy też odwodnienie budynku starostwa, bo tam był cały czas problem z zalewaniem, podmakaniem piwnic. Taką dużą inwestycją, która już trwa, są to roboty poscaleniowe gruntów wsi Zachwiejów i zarówno w Padwinorowej, bo tam scalenie zostało wykonane. Teraz buduje się tam drogi, przepusty, wjazdy na te działki. No naprawdę będzie to taka część rolnicza, gdzie każdy będzie miał fajny dojazd, szerokie drogi, gdzie dwa pojazdy rolnicze mogą się rozminąć, nie musi jeden gdzieś tam wjeżdżać na jakąś działkę, na jakiś grunt. I to jest też potężna inwestycja, cztery miliony czterysta osiemdziesiąt sześć tysięcy złotych.
Wspomniał Pan wcześniej o inwestycjach, wśród których znalazł się park sensoryczny przy ulicy Sękowskiego, no i w jego środku piękna i nowoczesna huśtawka dla osób niepełnosprawnych, wykorzystywana niestety przez osoby zdrowe, pełnosprawne. Czy aby korzystanie z niej jest bezpieczne? Słuchacze piszą i dzwonią, że jest ona zabezpieczona streczem i że nie może działać i tutaj pozwolę sobie zacytować, jak gilotyna może podciąć nogi.
Tak, spotkaliśmy się z tym zarzutem, znamy ten zarzut i zdajemy sobie sprawę, Że niewłaściwie użytkowana ta huśtawka może spowodować nawet uszczerbek w skrajnej sytuacji na zdrowiu. Na przykład właśnie ktoś tam nogę może wsadzić, może być uderzenie w głowę elementem takim zabezpieczającym tą huśtawkę. Generalnie chcę powiedzieć jedną rzecz. Jest to huśtawka dedykowana tylko dla osób niepełnosprawnych na wózkach. Bo chcieliśmy, żeby te osoby takie no, z tymi ograniczeniami, gdzie one na tym wózku muszą się poruszać, no też zażyły tej przyjemności huśtania się i to na wózku, bo, bo to jest dla nich taki, taki pojazd, gdzie się czują bezpiecznie i, i jakby są już dostosowane ruchowo do korzystania z tego wózka manualnie. I żeby skorzystać z tej huśtawki, to powinien być opiekun, który wjedzie na tą huśtawkę. To jest taka platforma szersza. Jest taka rama, która się opuszcza, żeby zabezpieczyć tą huśtawkę, żeby ta osoba gdzieś tam tym wózkiem nie zjechała z tej, z tej huśtawki. I to jest taka platforma, która się huśta w jedną stronę, w drugą. I tam nie ma prawa być osoba niepełnosprawna na wózku bez opiekuna, więc ma być opiekun, który spokojnie, żeby nie uderzyć w głowę, tą ramę opuści, przesunie wózek i sam jakby pomoże huśtać tym wózkiem. U nas jeszcze to nie miało chyba miejsca, ale wiem, że w innych gdzieś tam miastach młodzież się huśta, po cztery osoby z jednej strony, z drugiej. No fajnie się huśta, tylko ta młodzież jakby beztrosko tam się zabawia i zdarzało się właśnie, że gdzieś tam ktoś sobie nogę do tyłu wsadził, no bo się tam jakoś bawił i ta noga jakoś tak potem podwinęła się i gdzieś ktoś wsadził nogę i no i były problemy nawet ze złamaniem, ze zwichnięciem nóg, więc chcemy tego uniknąć. No i potem jest odpowiedzialność, kto co. Jest tam dodatkowa już robiona, o ile nie zrobiona, bo nie wiem, być może już dzisiaj będzie, taka instrukcja, kto może korzystać, więc tylko osoba niepełnosprawna z opiekunem i tylko po to jest ta huśtawka, żeby dać możliwość właśnie zażycia tej przyjemności huśtania się przez osoby tak wykluczone, z takimi ograniczeniami, poruszające się na wózkach. I kolejna rzecz, yy, mamy już pracownika, który będzie się opiekował generalnie tam porządkami i dbaniem o ten plac, będzie też obsługiwał tą huśtawkę, więc jest telefon, każdy, kto przyjdzie z osobą niepełnosprawną, wykona telefon, ta osoba podejdzie szybciutko, otworzy, bo ta huśtawka w tej chwili ona będzie zablokowana taką kłódką.
Czyli nie już streczem owinięta.
Nie, taką kłódką, żeby się nie można było huśtać, bo, bo to właśnie stwarza niebezpieczeństwo.
Mhm.
I wtedy on od, odpina, po skończeniu też ten pan podejdzie i zabezpieczy tą huśtawkę.
Panie starosto, pozostaje mi tylko życzyć panu dobrego spędzenia urlopu, a ja przypomnę, moim i państwa gościem był starosta powiatu mieleckiego Stanisław Lonczak.
Dziękuję bardzo, panie rektorze, za życzenia, również panu i, i państwu życzę jeszcze miłych wakacji, bo jeszcze ta aura, skoro ma sprzyjać, to korzystajmy z tej aury. Wszystkiego najlepszego.